Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry When he jump, he go up like this. Tak widzicie, był dość duży progres między odcinkami wykonany. Odrodzeń już 11, wszystkich zniszczonych pięter łącznie 151. No i się zbliżam do zniszczenia piętra 21. I generalnie też jeszcze jeden sklep przy okazji doszedł, to jest jakaś taka waluta dark, ale mi się wydaje, że można by było to tak spokojnie przetłumaczyć jako jakaś taka, powiedzmy, ciemna energia czy coś takiego. Myślę, że tutaj by nie było z tym problemu, ja osobiście będę tak to nazywać. No i to sobie tam też rośnie, samo się jakby zwiększa też tam co sekundę bodajże o ileś tam tych jednostek, z każdym kolejnym wzrostem tego pierwszego upgrade'u jakby też rośnie ilość tych posiadanych jednostek, przynajmniej tak to tak zauważyłem. PSI tutaj mam już 206 za chwilę do zdobycia, ale po zniszczeniu tego miał o 226. Niby by można było tutaj jeszcze trochę tych upgrade'ów za pieniądze tutaj wykupić. Ciągle można właściwie wyklikiwać kolejne upgrade'y za expa i za gniew. Natomiast o, tutaj fajny błąd w sumie. Widzicie? Tutaj to D malutkie. Albo celowy jakiś zabieg dla spostrzegawczych, ale nie wiem. W każdym razie achievementów, tak jak widzicie, już 50 na 90, więc raczej się zbliżam do końca gry. Tak mi się przynajmniej wydaje, cokolwiek to znaczy. Może będzie można grać też i bez tego. Znaczy po zrobieniu jakby maksymalnego piętra, bo na ten moment to jest chyba 90. piętro. Tak patrząc według rankingu na Kongregate, to wszyscy mają tam 90 w topce. Nikt nie ma więcej. No przy okazji tutaj może sobie to wykupię. Okej, aha, i teraz cena wszystkich innych wzrosła pięciokrotnie, no cóż. No, w każdym razie tak to wygląda na ten moment i sobie po prostu zrobię reborn, wam pokażę na odcinku, jak to wygląda, to będzie 12 reborn. No i tutaj tak widzicie już bardzo szybko trzecie piętro, właściwie jeszcze nie robiąc nic. A po wyklikaniu gniewu Tak jak widzicie, już się to jakby te kolejne piętra bardzo mocno zmieniają. Ósme piętro praktycznie już na starcie po 12 rebornie i takim zestawie właśnie ulepszeń, bo wiadomo, te ulepszenia ktoś mógł sobie wybrać inne. Ja mam takie. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale w każdym razie no te takie wybrałem. A w sumie okej. To jest taki też mnożnik jakby ogólnie damage'a, tak zauważyłem. Też bardzo, bardzo pomocny. No i tak to wygląda, nie? Na 12 rebornie generalnie. I chyba tutaj nie ma za wiele jeszcze co pokazywać. Raczej resztę wam będę pokazywał przy okazji kolejnych odcinków, o ile będzie co pokazać, bo to nie jest moja wiodąca seria. Niemniej jednak tak to na ten moment wygląda. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do oceniania, komentowania, subskrypcji i tak dalej. Trzymajcie się. Cześć.